Pomiar ładowarką, tego jeszcze nie grali.
Dobra, żeby nie było. Tu jest, nie? Nie oszukujemy. Otwieraj miarę. Dzień dobry, drodzy widzowie. Dzisiaj jest ze mną Krzysiek.
Dzień dobry. Witam wszystkich.
I wiecie, co będziemy robić? Będziemy robić chamską reklamę supli z SFD i zobaczymy, jak ten Big Pump zrobi nam Big Pumpy na łapach i ogólnie na górę że ciała, tak?
Tak, czyli ogólnie zrobimy taki eksperyment, czyli pomiary ciała przed treningiem i po treningu, jak one się potrafią zmienić. No i generalnie, czy jest to jakaś taka duża różnica między pomiarami przed i po treningu. Taka ciekawostka, dużo osób to robi, więc zapraszamy do oglądania.
Słuchajcie, ja to wezmę ze dwie miarki, żeby była dwa razy większa pompa.
Też powiem wszystko, ja akurat lubię tą przedtreningówkę, to jest bodajże nowość, bo ja trochę może nie jestem na bieżąco, ale ona jest dla mnie fajna przynajmniej, bo nie ma kofeiny, a ja akurat nie lubię tych wszystkich dopalaczy takich, a interesują mnie te pompery wszystkie, więc dla mnie jest spoko.
Słuchajcie, jako że mamy deficyt centymetrów, bo wszystkie poszły <laughs> na... Mamy sznurek od ładowarki i mamy miarkę. Myślę, że sobie poradzimy.
Pomiar ładowarką, tego jeszcze nie grali.
Dobra, żeby nie było. Tu jest, nie? Nie oszukujemy. Otwieraj miarę. Ile?
No, takie 49,9.
Widać na kamerze? Żeby nie było.
49,9, no 50 niecałe, no plus minus, no jakby, no to mamy tutaj. Dobra, weźmiesz miareczkę.
45,5. Widać? Widać, nie?
Ja jeszcze taką ciekawostkę mogę powiedzieć do ciebie, że na przykład jak ja jakimś swoim klientom każę się mierzyć, to nigdy łapa napięta, tylko zawsze stań tak i się mierz.
Klaty. No. No.
Bo w ten sposób, no wiadomo, że to nie będzie 50 w łapie wtedy, ale ten wymiar będzie taki, że na drugi raz go powtórzysz idealnie, bo wiesz, jak to jest z ręką.
Wiem, raz napiesz tak, raz będzie pompa, raz...
Mocniej, centymetr w tym i w tamtym, więc ja zawsze mówię, stań tak, niech cię ktoś zmierzy pod pachą i tak dalej, no to wtedy jakby są mniejsze te wymiary, ale są, ten progres można tak realnie ocenić, prawda?
Mhm.
Ale my oczywiście będziemy tu napinali się, tak? Wiesz, nie wiadomo. Co jeszcze, panie Michale, klata?
Klata.
No tak, tą klatę to jest zawsze ciężko zmierzyć, bo to nie wiadomo tak.
Daj no trochę wyżej. Jak masz do plecy, to jest do klata.
Na wdechu, na wydechu.
Dobra. Czekaj. Mamy.
Z wymiarami jest tak, żeby grunt, żeby za drugim razem mierzyć je tak samo. Zaczniemy sobie. O. No takie 130. No, niech będzie 130. No.
Dobra.
Nie mierzyłem ładowarką jeszcze, kurde. To musicie
Mhm.
mi wybaczyć. Dobra, czekaj, złapiemy. Końca nie widać.
No jest 130 ile? 7?
Około 137.
Dobra.
Nie, nie widać.
Dwa najważniejsze wymiary pobrane chyba, nie?
No jak to mówię, inny wymiar jest najważniejszy, ale...
Na pychy, nie? Nie na J, nie na Y, nie?
No dobra, i co? I zrobimy taki trening pompujący bardziej tak. Musi być jakieś minimum obciążenia, musi być, bo wtedy ta pompa znowu nie wejdzie. Nie wejdzie, jakbyśmy chcieli. I co? I potem zobaczymy, jaki będzie wynik finalny. A propos pomiarów, widzę, że ludzie się boją, wstydzą tego robić, no ale jakby to jest eksperyment i zresztą co to za różnica, jak to mówią, tak?
Tak. Nie liczy się rozmiar, liczy się technika, pamiętajcie.
No bo najlepiej będzie robić na zmianę, w sensie klata plecy, klata plecy, klata plecy, jak już tak idziemy.
O, albo tak. Zróbmy, to tam sobie od razu ustawmy tę ławeczkę skośną, bo chciałem to wytestować, bo mi ostatnio pokazali, że słodkie wiesz, sobie robi takie klatkę spompuję na linkach, tylko że niby to wyciska, nie?
Aha. Wiem, o co chodzi.
Chciałem sobie to stestować.
A gdzie tu jest taki ten?
Tam masz te przesuwane.
Na bramie chcesz tak, czy nie?
Tak, na bramie to trzeba gdzieś mniej więcej na wysokości barków zamontować.
Michał mówił, że rozmiar nie ma znaczenia, tylko technika, to jest <laughs> nieprawda. A, robisz to sobie, to sorry.
A możemy ci zmienić na którykolwiek inny, bo byśmy potrzebowali bramy. Bo my tam też będziemy <laughs> robić dokładnie to samo. To może wejdź sobie tam, a jak potrzebujesz tych stosów, no to przecież mogę ci tutaj przewieźć, będziemy miał te same przekłady.
To już Michał, może logistycznie, żeby było lepiej, to możemy tu zrobić klata, tu ściąganie, to będziemy mieli logistycznie, żeby nie latać w 50 miejsc. Ty będziesz robił tu, ja będę robił tu i będziemy się wymieniali. Chyba lepsze to będzie ujęcie, ale nie wiem.
Nie, dobra, spokojnie, zaraz coś tam. Bardzo lekkie.
A propos tej pompy, to też jest tak, że im większy rozmiar początkowy, tym większa pompa, prawda? Bo jak ktoś ma, załóżmy, 50 w łapie, no to łatwiej jest mu spompować ją 2 cm nawet, niż komuś, kto ma 30 czy coś w tym stylu, więc... Z mojego doświadczenia wiem, że na przykład są dwa rodzaje pompy takiej treningowej. Jedna jest taka właśnie, jak teraz robimy, dużo powtórzeń szybko, krew napływa szybko, ale też szybko odpływa. A drugi rodzaj pompy to jest taki, jak się robi na jakichś optymalnych takich ciężarach, powiedzmy 6-8 powtórzeń, to ta krew troszeczkę wolniej napływa, ale zostaje tam na dłużej w ten sposób. Nie wiem, czy coś takiego zauważyliście kiedyś, że po takim treningu z ciężarami jesteś spompowany cały dzień, powiedzmy, a po takim treningu pompującym
Nie wiem, ja robię dwa powtórzenia, trzy max.
5 minut, no to może akurat wiesz, <clears throat> też skrajność, ale po takim treningu pompującym jest fajnie, ale pół godziny i wszystko odpływa z ciebie.
To co, teraz przechodzimy na klatkę. Michał jest prowadzącym tutaj tego eksperymentu, więc gdzieś na trzy... Nie, czekaj.
Na 12 dałem, wiesz?
Trochę może być za wysoko. Ale jak chcesz na ławce, tak?
To dajmy niżej jeszcze. Znaczy nie wiem, ja tego nie robiłem jeszcze, wiesz? To dziesiątkę dajmy.
No bo jak chcemy zrobić na ławce, no to będzie to szło w górę, wiesz, o co chodzi? No to na razie tą ławkę trzeba postawić.
Zaraz zobaczymy. Dalej się przymierzy.
Postawisz? Równo i do przodu jeszcze. Takie połączenie rozpiętek z wyciskaniem. Oczywiście, żeby zrobić takie typowe wyciskanie, powinna być brama troszeczkę węższa, tutaj lepiej rozpiętki, ale jak długo chodzi o zabawę, to i ciężar jest mały, to można sobie pokombinować.
I teraz to ma sens nawet. Zajebiście dużo stabilizacji wymaga. Chyba widzieliście jeszcze, jak się trzęsło. Chyba zacznę trójboistom to przypisywać.
Ja sobie ujmę, bo jestem słabszy. O, urwałem to.
O, się już.
Nie, odpięło się.
Nie, załóż normalny, wiesz?
Tak, mówisz?
Ciężkie.
Dobra, to już zacznę. Dobra. Mamy tutaj.
No prawie pół.
Czyli wychodzi na to, że plus minus
4 centymetry prawie.
4 cm. Swoją drogą to jest ciekawe a propos tych pomiarów. Jak to wszystko można zmanipulować i oszukać, w sensie na przykład pomiar przed treningiem, a po treningu różni się znacznie, tak? Więc jeżeli ktoś by tam chciał...
No znacznie.
Dlatego jest mnóstwo takich fejków w internecie, jak sobie wyszukasz, na przykład od wzrostu poprzez pomiary tam wagi i tak dalej. Jakbyś sobie jakiegoś celebrytę wygooglował, to tam będziesz miał 1000 różnych pomiarów i tak dalej.
Tak. I jeszcze wyników siłowych i wszystkiego, nie?
To jeszcze ja.
I teraz to jest to, co Krzysiek mówi na początku. Im masz większy mięsień bazowo, tym tej pompy możesz uzyskać więcej. Ja mam na plecy klatę, to to spoko odpowiednio więcej, prawda?
Od początku, tak?
Tak. No.
No takie 137.
A 7 centymetrów urosłeś?
Nie, chyba było 135.
Nie, ty miałeś 130, kurwa, albo 131.
Mi się wydaje, że było 135.
No nie wiem, sprawdzimy to.
Sprawdzimy.
Ale dlatego, jak mówię, że te pomiary, one są takie plus minus też, bo to wiadomo, że ciężko jest zmierzyć, żeby było tak samo idealnie.
Nie, mogło spuchnąć, że tak naprawdę się spompowaliśmy, kurwa.
Ale
A tu ma co spuchnąć na obwodzie.
jako taka ciekawostka oczywiście. No ale to jakby klatę z plecami jest mimo wszystko tak jakby ciężko zmierzyć, no bo to centymetr różnicy już ten wymiar się zmienia, dlatego łapa jest takim najbardziej adekwatnym, powiedzmy, że tą łapę jest w miarę realnie i sumiennie łatwo zmierzyć, więc przechodzimy biceps triceps, tak?
Tak. Co robimy? Weź wymyśl teraz.
To ja poprowadzę teraz, dobrze. No dobrze, to możemy sobie, jak już robimy takie rzeczy, to możemy sobie zrobić na wyciągu, będzie najszybciej i najbardziej logistycznie będzie miało to sens. Czyli uginanie od dołu zrobimy sobie i wyprosty, czyli zmontujemy sobie dwa stanowiska, na jednym ty, na jednym ja i będziemy się po prostu wymieniali.
Aha. Dobra.
Tak, ja proponuję 4-5 serii na zmianę i więcej nie trzeba, bo błędem jest, jak ludzie myślą, że potrafią wpompować jeszcze więcej krwi do tych mięśni niż się spompowało powiedzmy przez pierwsze 15-20 minut. Jest to po prostu nierealne, więc po prostu też trzeba wiedzieć, kiedy w odpowiednim momencie powiedzieć dość.
No zaraz na bank jest z 80.
Nie no, bardzo mi się podoba te profesjonalne pomiary. Powiem wam szczerze. Dobra, mamy tu. Jakbyś Michał miareczkę wziął.
Prawie 48 cm bydlaka, kurwa.
A było ile?
45. O?
No tak plus minus, nie? To takie 2 centymetry można powiedzieć.
2,5 cm weszło.
Dobre.
2,5 no.
U mnie było około 50, tak?
Tak, prawie było 50 równo.
53 niby, no. No to tak około 2 centymetrów, bo to wiadomo, że to nie są mega realne te wymiary, czyli średnio na treningu w takim razie wychodzi na to, że 2 cm łapa spompowana i klata ile tam około 5 cm.
No.
Tak plus minus oczywiście, nie?
Czyli pomyślcie, co by się wydarzyło, gdybyście chcieli sobie spompować mięsień, którego nie możemy pokazać na tym portalu, ale na tym żółto-czarnym byśmy mogli pokazać.
To więc tak, morał jest taki, jak pomiary to dokładniejsze, ale akurat my musieliśmy improwizować, ale jak się nie ma tego, to się robi to, co się ma. No taki ciekawy eksperyment, ja mniej więcej tak to liczyłem, że to jest tak w łapie około tych 2 centymetrów i tak dalej, ale oczywiście zobaczcie, jak to można kogoś oszukać, na przykład nawet, czy nawet tą kamerę oszukać, jakbyśmy chcieli to wszystko pokazać, więc zawsze wszystko z przymrużeniem oka. Tak czy inaczej fajnie było zrobić dla was jakiś tutaj materiał, miejmy nadzieję, że wam się podobało.
A ja bym chciał przekazać taką jedną mądrość dla wszystkich. Chcesz mieć mięsień jak atleta, rób codziennie masaż fleta. Nie wytniesz tego?
Nie wytnę.